Siemanko, witam was widzowie, tu Kifi, a to kolejny odcinek z Pet Simulator X. Jak pewnie wiecie, wczoraj wyszedł update, w którym dodali nowe funkcje na Trading Plazie, nowe aukcje i tak dalej, więc to na pewno dzisiaj sobie sprawdzimy, ale to już wiecie. Też przy update'cie zawsze jest właśnie event, nawet ten event jeszcze się mi tutaj wyświetla, w zdobyciu trzech jajek i te trzy jajka znalazłem. Co ciekawe, gra się zbugowała i nie dało się otworzyć tych jajek, więc zmieniałem serwery, aż to się uda i udało się w końcu. Tutaj macie nawet nagranie, jak to robiłem i jak się domyślacie, drop był no taki jak zwykle, czyli 3 safarikaty. Ale co ciekawe, przed chwilą wszedłem do gry i niestety tego nie nagrałem, mimo że myślałem, że nagrywam. To jakimś cudem udało się tak zrobić, że ponownie mogłem te jajka otworzyć. Naprawdę, aż sam teraz zobaczę zaraz, czy po prostu nadal nie mogę tych jajek otwierać, bo otworzyłem tych jajek łącznie 6 przez to. Nie, dobra, teraz już ich nie ma, ale były na Tech Worldzie, były na Heaven Island, no i był jeszcze na Doodle Worldzie. Ale słuchajcie, nic nie straciliście, że nie zobaczyliście tego, bo jak widzicie 6 Safari Catów za mną, czyli po prostu dropłem kolejne 3 Safari Caty. No szkoda, może kiedyś huge dropnie z tego i chciałbym zobaczyć. W ogóle jeszcze chyba nigdy na rynku huge Safari Cata nie widziałem, także musi być to naprawdę rzadki okaz. Jeśli chodzi o Daycare, tutaj robią mi się pety, przed chwilą je włożyłem, bo odebrałem poprzednie i no wiecie, niewiele dropłem. Odebrałem sobie też te miszki, które robiłem wczoraj na Dark Matter, no i mam parę nowych miśków po 16 kwadrylionów, bardzo dobrze. No oprócz tego co, wyjąłem sobie z banku, bo w banku okazało się, że mam huge Pixel Cata, nie wiem dlaczego, ale trzymałem go w banku, zapomniałem. Dzisiaj postaramy się go wytradować. Ale ciekawostka, słuchajcie, nie wiem czy wiecie, pewnie już wiecie, ale jest do zdobycia totalnie nowy huge pet, który według mnie jest naprawdę mega ładny. Niestety też jest absolutnie drogi do zdobycia, ponieważ chyba na razie nie ma innego sposobu na to, żeby to go zdobyć, niż kupując właśnie ten pakiet za 4,5 tysiąca robuxów. To jest mega dużo. A nie dość, że kupujecie pakiet za 4,5 tysiąca robuxów, to macie i tak tylko 1% na zdobycie tego huge'a. To jest chyba najdroższy huge, jaki jest do zdobycia, naprawdę, no nie wiem, on jest mega drogi, jeśli chodzi o wydanie robuxów, chociaż no w sumie na Exclusive Eggi też już wydałem troszkę robuxów i nie tylko ja, i też taki drop jest średni, no ale 1% to też nie jest aż tak najmniej. Dobra, co mogę powiedzieć? Dzisiaj na pewno odbierzemy sobie prezenty od was, no ale to jak zawsze. Idźmy sobie na tą Trading Plazę, bo już nie mogę się doczekać, aż ją zobaczę, wy już ją pewnie dziś widzieliście u miliona osób, ale tak, idźmy na Pro Server, zobaczmy, czy będą jakieś propety, bo dzisiaj chciałbym zdobyć jakieś nowe propety. Propety. <laughs> Czemu mówię propety? Nie wiem. Jesteśmy na Trading Plazie, co ciekawe, teraz może być więcej osób, tak jak widzicie, nawet do 50 osób może być, także oj, będą tutaj lagi czasami, wydaje mi się. No, już to czuję. Dobra, co tu się dzieje? Odwracam wzrok i patrzymy. O kurde, dobra, tu jest grubo, nie? Ładna ta nowa Trading Plaza, podoba, już mi się podoba. To teraz wygląda faktycznie jak no jakiś Trading Plaza, no po prostu tutaj przychodzi się tradować, typowo, to widać. Jest dużo huge petów, to jest ogólnie ta Pro Trading Plaza jeszcze, poczekajmy z tymi trade'ami zaraz, ale zobaczcie, ile tu jest osób, widzę, że nawet gdzieś tu węgorz jest. To jest nowy stand do kupienia za 400 robuxów, taki diamentowy. A i właśnie, jest też nowa deska, no ja wam tutaj wszystko mówię, mimo że już wszystko pewnie wiecie, ale tak, jest też nowa deska, ej, nie pokazuję mi jej, ale jest nowa, a jest tutaj, diamentowa deska, trzeba zdobyć 10 trylionów diamentów, także mega dużo. Dobra, zobaczmy, Pierwszą osobę, która tutaj wysłała mi trade'a. O, ja fan! No to napiszemy siemanko. Dobra, jak to jest fan, to damy mu Safari Cata. Mam nadzieję, że przyda mu się, no nie wiem, czy mu się przyda. Zawsze coś, może za darmo przyjmie? Tak, przyjmie, także pozdro dla ciebie, Pro Blazos. No, ja zobaczę zaraz, co tutaj się traduje, bo traduje się chyba naprawdę sporo. Maciek 29 jeszcze mi wysyła. No dobra, zobaczmy jeszcze jego trade'a, ale widzę tam fajnego huge'a. O kurde, ten co ma! Dobra, Pro Trading Plaza nie bez powodu jest pro. Masz offer? No nie, zdecydowanie nie mam oferty. Poza tym mam już takiego Rainbow, więc nie, raczej odmówię. Także dziękuję. Już Renifera mamy, huge skrzynie, to są pety, których nie mam totalnie, więc fajnie byłoby dostać je. Natomiast 89. Tutaj Rainbow Festive Cat, ok. Snowman, dobra, wiecie co? Ja odpalam sobie już Cosmic Value i zaraz sobie popatrzymy, co ja tutaj mogę dostać. A przy okazji chlebowy Maciek, kolejny fan, więc kolejnemu fanowi oczywiście też damy coś za darmo. Także Safari Cat dla chlebowego Maćka. No i rozdajemy. Mam nadzieję, że mu się przyda. Dzięki napisał. No dobra, no to spoko, może sobie sprzeda. Ale powiem wam, że przez to, co się tutaj dzieje, zobaczcie, ja nawet nie mam wszystkich huge petów założonych, no nie? Ale przez to, co się tutaj dzieje, to jest mega, mega dużo wszędzie petów. Nie wiem, czy to jest aż dobry pomysł, żeby tyle osób wpuszczać na jeden serwer, no zastanawiam się. O, Kitek Kola też mi coś daje, także dziękuję za partę Axolotla, za free, dziękuję, pozdro. Ja widz, o, knife caty dostaję, dziękuję, pozdro, pozdro. Oj, nie zdążyłem napisać nawet. <laughs> A zdążyłem. Dziękuję za knife caty. Knife caty są bardzo fajne ekskluzywy, bardzo ładne. Dobra, słuchajcie, co tutaj mamy? Crystal Doga za 150 bilionów. Zobaczcie, ja tutaj dostaję na tej trading plazie cały czas pety. Mega fajnie, dziękuję. Dużo widzów was tutaj spotykam, dużo widzów na trading plazie. Jakubik, co mi tutaj daje? Peta na hardcore i to nie byle jakiego, jak widzicie. <laughs> Dziękuję, to jest wielki fan, także napisałem, że wielkie pozdro dla niego w takim razie. Ej, zobaczcie to, tutaj jest huge dog po prostu. Ej, takiego jeszcze nie widziałem. Huge dog? Zwykłego huge dog na pewno jeszcze nie miałem, więc to by było fajne. Ale patrzę, co tutaj ludzie jeszcze mają. Znaczy, tu ludzie mają powalone pety ogólnie, mega fajne. Natomiast w żaden sposób nie mogę w ogóle przyjąć żadnego stolika, nie wiem, coś się pobugowało, chyba będę musiał zmienić Trading Plaza. Szkoda, bo chciałem wystawić parę huge petów. <laughs> Ale jak to wygląda w ogóle ta Trading Plaza, to jest teraz niesamowite. Dobra, jeszcze raz zresetowałem serwer, w sumie ta ten sam wszedłem. Spróbujemy sprzedać swoje pety. Wystawimy Huge Jelly Penguina w wersji Golden za 55 bilionów, Scary Corgiego za 25 bilionów i dwa Huge Cupcake'i po 23 biliony. Zobaczymy, czy ktokolwiek to kupi. To są ceny takie jak z Cosmic Value totalnie. O, jest tutaj Małgorzata, która ma Huge Mosaic Corgi, ja też takiego mam. Zapytam się, czy masz coś innego. O, ale okej, ale Małgorzata ma piękne pety. Napisałem, że piękne, ale ile za kata? Mosaic Corgiego już mam, więc tego nie będę potrzebował. Ale chciałbym kata. Tie-dye cat bardzo bym go chciał. On kosztuje około 35 bilionów. Małgorzata niestety anulowała, szkoda. Ja fan, mam prezent. Prezent? Huge Hell Rock? Czy to jest ten prezent?
Wow! Normalnie Huge Hellrock, dziękuję, not for sale, ale to specjalnie dla mnie widzę był przygotowany. Dziękuję bardzo, Mordini, pozdrawiam cię tutaj serdecznie na odcinku. O, widzę Mandy tutaj nawet gdzieś stoi, bo jego pety są. O, tak, jest Mandy. Keyboard Cat, okej. I milion, Keyboard Cat i milion gemów. Takiego Keyboard Cata jeszcze nie miałem. Subuję! <laughs> O, no to pięknie. Dziękuję, Maciek, pozdro dla ciebie. Pozdro, zdążę mu napisać. Dziękuję bardzo, Maćku, to jest mega fajny prezent, bo takiego kota jeszcze nie miałem i na pewno będzie do indeksu. Dobra, ale ja bym chciał bardzo tamtego kata, co Małgorzata miała. Nie wiem, czy jeszcze jest tutaj Małgorzata. Nie ma już jej, kurczę, szkoda, bo to był tak piękny pet. Chipotle Hippo jeszcze. No akurat chyba to miałem, ale dziękuję bardzo. Ale dziękuję, Maciek mi tutaj bardzo dużo prezentów daje. Także dziękuję ci, Macieju, masz pozdrowienia na odcinku. Mandy tu widzę wystawia Hellrocka z podpisem za 15 baniek, no nieźle. O, ktoś tu z Titanikiem przyszedł, no to nieźle. Huge Pixel Cata i Golden Huge Hellrocki ktoś chce mi dać za Huge Cupcake'i 2 i Festive Cata. No niestety Pixel Cata już mam, więc to nie jest dla mnie, szukam czegoś nowego. Także ProBlazers niestety dziękuję. Shios jest tutaj, Shios pokazuje swoje pety, o kurcze, no jest Knife Cat. Ja bym chciał Knife Cata. Ile za Knife Cat? Knife Cat to jest coś, co na pewno bym chciał. To jest tak piękny, po prostu huge. Dobra, on ma tego dużo, dużo więcej. Zobaczmy, czy uda mi się Knife Cata. On jest warty około 50 baniek. Dam mu naprawdę dobrą ofertę, czyli 2 razy cupcake plus 10 bilionów. Myślę, że to będzie nawet nadpłata troszkę. Zobaczymy, może by na to poszedł. Cupcake'i kosztują około po 23 plus 10, no to myślę, żeby było dobre. Dobra, Shios powiedział, że się zgodzi. Ja wiem, że ostatnio troszkę przepłacam za te huge, ale no nie wiem, jakoś tak bardzo bym chciał mieć tego Knife Cata, więc to jest dobra, dobra, dobra po prostu oferta, dobry moment, znaczy oferta może nie jest jakaś najlepsza, ale słuchajcie, sam ją rzuciłem i jest nie do odrzucenia, że tak powiem, także znowu tutaj trade z Shios, gdzie jest Shios, Shios, jest Shios, dobra, wysyłamy. No i tak, cupcake'i i 10 baniek, no słuchajcie, tak jak mówię, lekka przepłata, ale Knife Cat, huge Knife Cat będzie mój, a on jest taki piękny, słuchajcie, to jest jeden z fajniejszych nowych ekskluzywów, a jeszcze jako huge, no to już w ogóle. Jeden huge Hellrock, please, no to <laughs> mogę ci dać jednego huge Hellrocka zamiast tego, zamiast tego, <laughs> zamiast huge cupcake'a, to i tak jest powyżej troszkę ceny. Nie no dobra, chyba myślę, że będzie wolał dwa huge cupcake. Idziemy, to i tak jest dobra cena dla ciebie. Wydaje mi się, że i tak sobie zarobisz, jak sobie sprzedasz te cupcake'i, będziesz mógł sobie Knife Cata gdzieś tam kupić, a ja nie chcę czekać, bo słuchajcie, na odcinku chciałbym mieć, no i słuchajcie, mam, poczekajcie, sobie zdejmę wszystko. Zdejmijmy sobie wszystko, załóżmy sobie Knife Cata, jest! Mam huge Knife Cat! A w ogóle strasznie laguje na tej trading plazie, znaczy no nie aż tak strasznie, ale troszkę laguje. No i zobaczcie, jest Knife Cat, który za mną chodzi. Nie no, to jest idealne. Jeszcze teraz huge. Zróbmy sobie po prostu team teraz, co prawda nie z samych huge'y, ale no wiecie, tutaj cyk, cyk, cyk. No i zobaczcie to. <laughs> Koty gonią pieska z nożami, widzicie? Te koty to po prostu mnie prześladują. Musicie sobie poradzić. Jak będziecie mnie subskrybować, to uratujecie mnie przed nożami tych kotów. Dobra, także subskrybujcie przy okazji. Na 40 tysięcy kolejny huge będzie rozdawany. Co tutaj Mateo 1O chce mi tutaj powiedzieć? Ja fan, no to siemanko. Ja dla fana zawsze coś mam, no pewnie dla fana zawsze coś mam. Więc na przykład Party Axolotl i może być Safari Cat też. Nie wiem, czy potrzebujesz, Mateo, ale niech będzie dla ciebie. Proszę, proszę, dla widza zawsze się coś znajdzie, także niech będzie, Mateo. <laughs> Powiem wam, że się mega cieszę z tego Knife Cata. Nie wiem, może to nie jest jakiś najlepszy huge pet, ale wiecie, ja lubię huge, które są naprawdę ładne z wyglądu, a ten jest naprawdę ładny. Nie ukrywam, że te 2 miliony gemów teraz mi się mega przydadzą, także Hime, Lalia, nie, źle przeczytałem, Hime, Laila, pozdrawiam cię bardzo, bo jak widzisz, przed chwilą wydałem troszkę gemów, no i mega mi się przydadzą teraz jakiekolwiek gemy. Jeszcze Wojtasek coś mi tutaj wysyła. Fajna jest ta Trading Plaza pod tym względem, że więcej widzów mogę spotkać na pewno. I kolejne 2 miliony gemów. Czy Wojtas chce mi dać? <laughs> Tak! Co się tutaj dzieje? Zobaczcie, jak dobro wraca po raz kolejny, że tak powiem. No ja tutaj zapłaciłem troszkę więcej za tego Knife Cata, a tutaj już praktycznie mi się to zwróciło. Wojtek, pozdrowienia dla ciebie, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że to oglądasz. Jeżeli to oglądasz, napisz komentarz oczywiście. Grzesiu Floryda mi tu prezencik daje i jeszcze mi napisał, że ogląda mnie za czasów CSGO, więc dziękuję bardzo. Walentynkowy tutaj miś, bardzo mocny, ale tutaj trade'ów dostaję. Trade'ów na maksa dostaję cały czas. Orleo tutaj kolejny fan. Ile ja was tutaj spotykam? Mega widzowie mi jest miło, że tylu was jest. Safari Caty <laughs> i nie tylko, party Axolotly. Czy to będzie jakiś prezent dla mnie? Słuchajcie, trzymaj! No nie wierzę, no nie wierzę po prostu. Dziękuję za Safari Caty! Mam ich naprawdę już całkiem dużo, ale wiecie, ja zawsze ekskluzywy przyjmę, bo fajnie potem rozdawać dla was. Także dziękuję bardzo, dziękuję. O, ale to jest gift! Jak wiecie, że ja uwielbiam hype gifty i w ogóle jajka i jakieś takie, jak mi dajecie po prostu rzeczy, które mogę otworzyć. Dziękuję bardzo, od razu otwieramy, słuchajcie, od razu otwieramy. Albo nie, poczekajcie, bo jeszcze bro mi tutaj wysyła. Tych trade'ów naprawdę jest tutaj mnóstwo, no totalnie. Przez to, że jest ta Trading Plaza więcej, to jest was tutaj tak naprawdę wiele razy więcej. Nawet nie, że dwa razy więcej, nawet kilka razy więcej. Bro tutaj to też mój fan, tym razem ja mu spróbuję coś dać. Może jakiegoś party doga w wersji golden, niech będzie. Uuu, Huge Dragon, to jest fajny pecik jeszcze w wersji Rainbow. Oj, to jest mój widz jeszcze. Mega fajny Huge Dragon w wersji, słuchajcie, Rainbow, ale to nie tylko. Oj, Huge Hat Cat w wersji Rainbow. No tutaj to są nie byle jakie pety, muszę przyznać. Kacperek tutaj pozdrawia. Kacperek się pyta, czy nagrywam. Nagrywam. Pozdro dla Kacperka tutaj. No elo, elo, kolejny hype gift. Dziękuję bardzo. No elo, elo, pozdrawiam. Zaraz będą te hype gifty otwierane oczywiście, bo to jest mega sprawa. Pozdro, pozdrowienia dla ciebie. Dziękuję. Jeszcze 500 tutaj tysięcy dostaję od Himelaila. Jeszcze raz pozdrawiam. Słuchajcie, ja mogę tutaj cały odcinek praktycznie spędzić na tej trading plazie i tylko akceptować trady od was, bo są naprawdę ciekawe. Wow, tutaj jeszcze hardcore pety, love liony. A, nie wiem, to słuchajcie, nie, jednak nie przyjmę tych Love Lionów, mam ich zdecydowanie zbyt dużo. Knife Caty, zobaczcie, będę miał do kolekcji, zaraz sobie zrobię cały team Knife Catów normalnie.
<laughs> Ale to będzie fajnie wyglądać. Dziękuję bardzo, pozdrowienia dla ciebie, mordeczko. Oczywiście knife caty sobie zakładamy. I cyk, zobaczcie, mamy więcej knife catów. Bero! Co? Bero Huge Pixel Cat w wersji Golden? Co jest? Dziękuję ci, Bero! Pozdrowienia dla ciebie na odcinku serdeczne. Wow, wow! Dzięki za huge'a! No i to, słuchajcie, to jest po prostu niesamowite, co wy tutaj robicie, zobaczcie. Pochwalę się normalnie, Pixel Cat w wersji Golden. Micha chyba chce mi dać jeszcze więcej Knife Catów. Micha, pozdrawiam cię, bo zaraz sobie stworzę cały team Knife Catów. A już nie mogę więcej założyć na razie. Kacper daje mi Huge Hellrocka w wersji Golden. Nie, no to jest niesamowite. Ja po prostu na tej trading plazie to będę stał. Pozdrowienia dla ciebie, Kacper, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie pozdrawiam. Marcel tutaj się pyta, czy będą na odcinku. No niech będą, proszę bardzo. Słuchajcie, no to co, chyba czas wyjść już z Trading Plaza na dzisiaj. Przynajmniej na ten moment. Wróćmy sobie do zwykłego świata, a tam otworzymy sobie hype gifty, no ale zanim to, to jeszcze gifty od was. Lecimy, słuchajcie, sobie w dół w miarę szybko. Dzisiaj to postaram się przejrzeć, bo ten odcinek nagrywam już ponad 40 minut. Nie wiem, czy wy to widzicie, no ale to też na tym Trading Plazie dużo mi zeszło. Także pozdrowionka tutaj dla wszystkich. Lecimy sobie w dół, tutaj jakiś party dog, Love Lionów, których mam już zdecydowanie, zdecydowanie zbyt dużo. No ale cóż, lećmy sobie dalej. Haxelot, okej, do indeksu, właśnie, mam nadzieję, że indeks zaraz zrobimy. O, nie dość, że super capybara, to jeszcze 8 bilionów gemów. Alex, pozdrawiam cię. Kifi, rób live co tydzień, jak będzie update. No, słuchajcie, był live ostatnio w piątek, to może też w piątek następny będzie. Alex, dziękuję ci jeszcze raz za tak fajne pety tutaj. Lecimy dalej, lecimy dalej. Gemy, które jak najbardziej mi się przydadzą, bo troszkę ich ostatnio wydałem i jak widzicie, mam dosyć mało gemów. No, Love Lionów, których mam zdecydowanie zbyt dużo. No, nie chciałbym tych Love Lionów, jeżeli możecie, to nie wysyłajcie mi już, mówię to za każdym razem, ale widzę, że i tak mi wysyłacie. Nie wiem, czy to tak, żeby mnie strollować, czy o co chodzi. Scary Corgi, dzięki za partykata, masz coś. No słuchajcie, ja wysłałem partykata, tutaj Scary Corgi wrócił do mnie, także lećmy dalej. Party Crown Duck, dziękuję bardzo. Husky, może będzie do indeksu tutaj. Party Tiger, lećmy, są inne ekskluzywy, Party Axolotl dla Kifiego. Lecimy dalej, jest dużo tutaj, no, takich mniejszych petów, że tak powiem. Jest Party Dog, są gemy, jest Cupid Corgi w wersji Shiny nawet, Helicopter Cat, no i to tyle, słuchajcie, czy ja mogę to przyjąć? Nawet nie jestem w stanie tego przyjąć, słuchajcie, więc zrobię to za chwilę. Dobra, słuchajcie, tutaj ktoś dał trade'a, to zrobimy mu taką niespodziankę małą, znaczy nie wiem, czy się ucieszy, mam nadzieję, że się ucieszy. Słuchajcie, przy okazji ja to robię, żeby zrobić sobie troszkę miejsca w ekwipunku, także proszę, chyba mu się przydadzą, bo wziął, no jest troszkę tych petów, a dla mnie to jest jakieś dodatkowe miejsce w ekwipunku, także niech będzie, może ktoś będzie miał lepszy dzień. Kolejna osoba i kolejnej osobie znowu coś tutaj damy, Shiny'ego sobie zostawię. Nie wiem, czy on będzie to chciał przyjąć, tego nie oddamy. Spróbujemy mu to dać. On nie musi mi tych Love Lionów dawać, ja bym mu to za darmo dał. <laughs> Dobra, znowu Catofax po prostu służy mi za po prostu bank, że tak powiem, no bank. W sensie oddaję mu, żeby mieć więcej slotów. Czy teraz już będę mógł odebrać?
Nie, nadal za dużo. Dobra, Szewczykowski też zrobi ze mną dosyć ciekawego trade'a. Jak widzicie, robię sobie troszkę miejsce w slotach, przy okazji nie usuwając tych petów, no tylko dając komuś może. Ktoś będzie potrzebował. Czy teraz już mogę? Tak, teraz już mogę to przyjąć. Dobra, i znowu nie będę miał zawalony ekwipunek, ale dziękuję wam za to. Zobaczmy w takim razie, czy już się udało zrobić. Tak, mamy to, słuchajcie, także odbieramy i mamy plus jednego peta. No i zobaczcie teraz ten skład, który udało się na odcinku za mną zrobić. Mega fajnie to wygląda. Pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkować, bo już 40 tysięcy niedługo i może wtedy jakiegoś fajnego huge'a rozdamy. A ja poza odcinkiem jeszcze wyślę z 5-6 osobom jakieś pety, słuchajcie, spod ostatniego odcinka. A tymczasem się żegnam, do następnego, siema, cześć!